Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć Wykończ go!
Pora na ostatnią walkę w grupie ósmej. A oto wojownicy! Pokonany przez Bulka bandyta, który zdołał pobić Sergia, Ramon! Zaś jego przeciwnikiem będzie strażnik miejski z dwiema porażkami na koncie, Rangar!
Walka.
Zjeżdżaj, bo porachuję ci gnaty.
A rób co chcesz.
Wal z całej siły!
Dobrze, tak trzymaj. Dobrze, tak trzymaj. Dobrze, tak trzymaj.
Wal z całej siły! Wal z całej siły!
Wykończ go! Dołóż mu!
Wal z całej siły! No dalej!
Dobrze, tak trzymaj.
Pokaż mu!
Niech ma czego chciał. Dołóż mu! Niech ma czego chciał.
Pokaż mu!
Dołóż mu! Niech ma czego chciał.
Na co czekasz?
Trzymaj. No, dołóż mu!
Wal!
Pokaż mu całej siły!
I o to chodzi!
Wykończ go!
I o to chodzi! Wykończ go!
Daj z siebie wszystko! Pokaż mu!
Dołóż mu!
Tak to się powinno robić!
Nieźle. Całkiem nieźle.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze. Och, moja głowa.
Tyle na ten temat. Rangar kończy przygodę z fazą grupową bez wygranej na koncie, zaś Ramon zdołał zapewnić sobie awans z drugiego miejsca i zobaczymy go ponownie w fazie pucharowej. Tymczasem już jutro rywalizacja przeniesie się do grupy dziewiątej, gdzie Girion skrzyżuje broń z Marcosem.